Jeżeli masz refluks żołądkowo-przełykowy i po wypiciu kawy odczuwasz nasilenie swoich nieprzyjemnych objawów w postaci pieczenia albo cofania się treści z żołądka do przełyku, to ten filmik jest dla Ciebie. U niektórych osób z refluksem kawa znacząco będzie przyczyniać się do nasilenia objawów. Po pierwsze, kawa przyczynia się do obniżenia napięcia dolnego zwieracza przełyku, a po drugie będzie nasilać produkcję kwasu solnego. Tutaj mamy żołądek, dolny zwieracz przełyku to jest taki mięsień, który zabezpiecza przed tym, aby to, co znajduje się w żołądku, nie cofało się z powrotem do przełyku. A więc rozluźnienie tego mięśnia będzie miało kluczowe znaczenie w powstawaniu objawów związanych z refluksem.
Dlatego bezwzględnie musisz wyeliminować kawę.
Żegnaj kawo, byłaś najlepszą przyjaciółką mojego życia, ale musimy się rozstać. Chyba że jesteś rozsądnym człowiekiem i na początek chcesz wprowadzić małe modyfikacje w celu upewnienia się, czy kawusia może nadal istnieć w Twoim życiu. Po pierwsze, zamiast mocnej kawy zrób sobie łagodniejszą wersję. Samo zmniejszenie ilości substancji, które w naszej diecie powodują jakieś konkretne objawy, sprawdza się w wielu jednostkach chorobowych. Kawa wypijana na czczo zdecydowanie bardziej może nasilać nieprzyjemne objawy związane z refluksem, dlatego warto pokombinować ze zmianą godzin rytuału picia kawy. Mam nadzieję, że problem refluksu Cię nie dotyczy, ale jeśli tak jest, to daj znać, czy masz jakieś nieprzyjemne objawy związane ze spożyciem kawy. A tym, którzy nie mają takich objawów, smacznej kawusi.